Cześć, siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Riff Gameplay i to jest właśnie pierwszy odcinek z Minecrafta na moim kanale. Od razu co chciałem powiedzieć, to to, że właśnie nie komentujcie głupio, że już to wszyscy oglądali 1 500 684 razy. No po prostu dzisiaj taka mnie nasza ochota, no i chciałem się z wami podzielić tym, bo mówię, no co, no pogram sobie, no i chcę, żebyście też po prostu sobie popatrzyli, jak właśnie gram, więc dobra. Stworzymy sobie nowy świat. Świat nazwiemy na przykład, nie wiem, nie, Riff Gameplay, ply, pyly, a, o, dobra. Wczytywanie świata nam się załącza, czekamy chwilkę i zaraz zobaczymy. Jestem ciekawy właśnie, jestem ciekawy jednego, jak będzie wyglądać ten cały teren, nie? Rozumiecie chyba, o co chodzi. No, pobieranie terenu, dobra, dobra. Idzie, będzie mulić. <gasps> Siemaneczko, ziomeczki moje. Siemanko. Od razu, poczekajcie, ja od razu sobie upierniczę, żeby mieć chociaż trochę mięsa. Mięsko jest bardzo dobre, powiem wam. Filety się je na obiad. Je się filety, tak. Chyba każdy z was jadł fileta, więc wiecie, co to jest, nie? Tutaj może przez chwilę właśnie mulić, ale to chwilkę będzie tylko mulić i będziecie normalnie czuć się jak w raju. Nie, ogólnie powiem wam, że tak mnie naszło na te niedzielne granie wieczorne, bo dawno nie grałem sobie i chcę się z wami podzielić, jak już mówiłem, tym, co będę robił. Tu zabijemy sobie kurczaczki i zaraz zrobimy sobie jakąś, kurde, ale on biega. Dobra. Zabiłem go? Zabiłem. Teraz ty, chodź do mnie. Teraz tego sobie rozwalimy. I kurde, tyle tego jest, ja chcę rozwalić, żeby mieć chociaż trochę tego mięsa. Tu, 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 tu. No, no, dobra. Mamy cyk, elegancko. Tutaj świniaka ubijemy też. No, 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 no. Dobra. O, tutaj mięso zapomniałem. Tego kurczaka jeszcze zabiję i spadamy. Chodź tu. No, no. Dobra. Elegancko. Tak, tak. No. Będzie mulić, bo nam się renderuje tutaj wszystko. Ale to tylko chwila. Właśnie, bym wszedł na górę i zobaczył, jak to z góry wszystko wygląda, bo jestem ciekaw. Dobra, skoczymy na górę i zaraz będę sobie drzewo ścinał i zrobię jakiś mieczyk czy coś. Ojej no. O, dynie, dynie.
Tyry, ty, ty. Dobra, myślę, że wełna. Myślę, że wełna. Dobra, lecimy, lecimy. Kurczę, muli, muli, ale to mówię, to musi się zrenderować to. Meee. Kurde. Widzicie, chwilę, chwilę gram w to i już palma odbija. Chcę wziąć owce sobie. Tutaj nie będę brał. Albo wezmę. Wezmę owce, bo będę musiał... Cześć. Siemanko. Nie pamiętam, ile potrzeba wełny. Chyba 3. 3 wełny potrzebne, nie? Są do tego właśnie. Du, du, du. Do kimona, do spania, do łóżka. Okej. To ja tutaj pozbieram i tego. I będzie elegancko. I tego, no, no, no. I zaraz w ogóle gdzieś ogarniemy się tu do jakiejś... Zrobimy sobie melinkę, jakąś taką spelunę. I będziemy po prostu sobie świetnie się bawić. Chodź, chodź. O kurwa. Ty gnoju. A chciałem cię przygarnąć. O, warczy na mnie. Dobra, ja uciekam. O, biegnie, biegnie. Dobra, ja go biję. Przepraszam, przepraszam. To nie było ode mnie. To nie ode mnie zależało. Dobra, jeszcze jedna wełna. No, wal. Dobra. Cyk, cyk. Drą się tutaj w ogóle, wszystko się tu drze. Nie wiem po co, nie wiem na co. Dobra, tutaj trzeba sobie wciągnąć fileta z kurczaka. Dobra, ja go w ogóle będę piekł. Idę ogarnę sobie drzewo i tego, i jakiś topór, siekierę szczelimy i gdzieś się zatrzymamy. Dobra. Jak widzicie, jesteśmy w jakiejś norze borsuka. Czy nie wiem. Nie, tak naprawdę żartowałem. O kurwa mać. Ty gnoju jeden. Właśnie, właśnie. Chodzi o to, że tu mnie chcą zgwałcić. Kurde. Bo ja chciałem kilofem roztrzaskać sobie te. No, no. No normalnie ten. O ty kurwa celu.
No spieprzaj stąd. Głupi downie. Bo wszystkie itemy mi zabierzesz. Ale down. Pierdziele, zostaję tu. Muszę coś zrobić teraz, coś wykombinować. No świnia mi tu teraz. O, jak się wystraszyłem. Dobra, muszę coś wymyśleć. A mam tu przecież kilof. Kilofem elegancko zrobię. Tu, o, cyk. Tu. Teraz zrobimy tak. Musimy zrobić coś takiego, żeby było dobrze. Musimy zrobić. Poczekajcie, tutaj, cyk, cyk. Nie pamiętam, jak łóżko się robiło. Nie mam pojęcia. Nie wiem, tak. I tak chyba. Tylko że brakuje, kurde. To będzie tak. Tu. Tu. Następnie tak. O, było. No. Mamy łóżko. Możemy iść spać. To ja tu zakryję tą melinę. I lecimy w kimonko. Dobranoc. Wstał nowy dzień, nie ma co się obijać. Lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że tu potworków żadnych nie ma, nic. Dobra, możemy w spokoju wykopać węgiel. Wykopię tym badziewnym kilofem. Ale nie będę nim długo kopał, bo ja biorę normalnie diamentowy. Dobra. Plan jest taki, żeby właśnie nazbierać trochę tego żarcia jakiegoś, jakichś właśnie, kurde, węglów i po prostu znaleźć jakąś miejscówkę, gdzie możemy się na chwilkę osadzić. Dobra, myślę, że zabierzemy już to wszystko. Dobra, zabieramy to. Jeszcze bym tak wykopał sobie trochę. No w ogóle czym ja kopię, nie? Wykopiłem sobie 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, no 11, 12, 13, 14, 15. Dobra.
Zabrałem wszystko? Zabrałem. Dobra, teraz idziemy szukać jakiejś miejscówki, gdzie możemy rozbić nasz namiot, naszą bazę zrobić taką tymczasową. Albo... O, widzę już coś, jakąś wyspę kanaryjską. Tam w oddali. Idziemy tam, idziemy na wyspy. O, tu też jest węgiel, to biorę. Jak będzie węgiel, to mi mówcie, ok? Bo właśnie chcę zbierać węgla trochę tutaj. Nazbierać, żeby było. I będę musiał zrobić zaraz kilof. Ale tego będzie. Kurczaki nam się upieką. Dobra, nie chce mi się już tego zbierać, idziemy. Co to jest? Łuk? Strzała znaczy? Strzała. Dobra, pójdziemy sobie tam na te wyspy kanaryjskie. O, lawa, tu jest, myślę, że gdzieś tutaj byśmy się rozbili, ale to nie akurat tutaj, tylko gdzieś tam albo tam. Dobra, przełazimy. Dobra, ja tu nie będę was zanudzał, jak płynę. Widzicie, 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 co tu się dzieje? Jesteśmy właśnie na naszej miejscówce, tak mi się wydaje. No, tutaj byśmy zrobili. Ja już mam plan, tutaj będzie hotel. Tutaj zrobimy biedronkę. Tu zrobimy tego port lotniczy. Nie, żartuję. Oczywiście tam coś jest. Tam nic nie ma. No kurde. No i wkurza mnie takie co. Tam widzicie telepatia. Podejdziemy tu na górę, głodny jestem, muszę coś upiec. Ty, tyryryt. Ty, ty, ty. Więc tak. Walniemy sobie tu. Tu. Jak to się robiło? Nie tak? A, chyba wiem. Dobra. Robimy sobie piecyk. Ale to mi oddaj, oddaj, oddaj. Oddaj, oddaj, ja tu wiem wszystko. Tak. Bierzemy sobie tu.
Węgla nie będziemy jumać. Niech tu się pali elegancko i robi. Niech się tu nam robi, a my sobie przez ten czas. Przez ten czas, przez ten czas. Mogłem tu na dole zrobić, ale nie pomyślałem. Przez ten czas to ja sobie tutaj tego dirta nazbieram i walniemy lepiankę. O. Ale dobry mam pomysł, co nie? Bardzo dobry pomysł. Walniemy sobie lepianeczkę. Jakąś trochę taką prowizorkę, wiecie, żeby przetrwać. A później będziemy w dalszych odcinkach piąć się, o ile będą dalsze, o ile będziecie chcieli te odcinki. Jeżeli nie, no to trudno, no. No co zrobisz? Nic nie zrobisz, co nie? Ale ogólnie myślę, że jak pójdzie dobrze, jak będziecie oglądać, jak będziecie chcieli widzieć te filmiki, oglądać i w ogóle, no to myślę, że nie będzie problemu, żeby wrzucać tak 2 razy w tygodniu. Dwa, no. Dwa, no może dwa, może raz w tygodniu, zależy. Zobaczymy, jak będzie z czasem, czy to będzie wam się fajnie oglądało i w ogóle. Co to? Tak szybko? Dobra, walnij tu jednego. Niech będzie. Dobra, tu nam się robi. Weźmiemy już te 3. Zjem sobie. Dobra. Elegancko, elegancko. Tutaj drzewo. Oczywiście Bonzo aka Cobra właśnie zdobył osiągnięcie. No widzisz, Bonzo, nie musiałeś hakować. Nie musiałeś hakować płyt głównych. Po co ci to? Zdobyłeś osiągnięcie. Dobra. Pierdzielę głupoty już. Ale to nic, to nic. Zrobimy sobie tutaj taką prowizorkę, taką chwilową, na chwilkę dosłownie. Na chwilkę tylko, żeby to było. Takie małe, nie musi być wcale duże. O, rozpędziłem się, już chciałem willę budować. Już willę chciałem budować, no. Tu, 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 tu. Dobra. Teraz w ogóle chciałem tu sobie latać. Tu będzie wejście eleganckie.
Tu obłożymy dirtem. No mówię wam, to jest... Właśnie powiem wam, że każdy chciał mieć taki dom, wiecie? Bo taki oczywiście w Minecrafcie, nie? Bo jest taki plan właśnie, żeby firmę otworzyć i takie lepianki budować, nie? Bo ludzie mówią, ty, ale masz fajną lepiankę, mógłbym też taką mieć. No pewnie, że mógłbyś mieć, nie? No to zatrudnię cię, no to spoko, nie? Płaci. I właśnie tak pieniądze są, te simoleony wszystkie, co nie? Tu, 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 tu. Teraz sobie zbudujemy daszek elegancki i to będzie akurat tam sobie wszystko będę trzymał. Jabłko, zaraz jabłko Adama sobie zjemy. A, ciekawe, czy wąż mnie będzie kusił. Bo ostatnio Ewę kusił znowu. Bo mi się skarżyła. Ło. Dobra, tu. No kurde, spadłem. No, no. Jesteśmy w naszej lepiance, ciemno się robi, więc już mówię, o, pora wchodzić, bo zaraz tutaj się przyjdą nasze nieprzyjaciele. I tak, na początku się tutaj trzeba jakoś ogarnąć z tym wszystkim. No, no, dobra. Walniemy sobie tutaj, w dziurze sobie walniemy o craftinga eleganckiego. I zrobimy sobie, tak to się robi, tak? Nie tak, bo to się robi tak. Tu i tak to się robi, o. 4 pochodnie wezmę. Jedną sobie walniemy tu. Teraz wyjdę. Cyk. I cyk. Dobra. Na razie tyle wystarczy, kochaty. Uciekam od razu. Tutaj o. A jabłko miałem zjeść. Dziękuję. Więc tak, tutaj robimy sobie elegancko. O, tu łóżko sobie postawimy gdzieś, żeby nam nie przeszkadzało. Postawimy sobie tu, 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 tu. Gdzie mogę łóżko postawić? Czemu tak głupio? Ej, wstań, wstań. Co, już jasno? Nie. Głupie łóżko tu się postawiło strasznie.
O, dobra, elegancko. Tu będzie łóżko. Później skrzynkę jeszcze zrobić chcę jakąś. Tylko nie będzie miejsca. Nie no, skrzynię zrobię tu. Tutaj o. Tak, żeby było na razie prowizorka, jak widzicie. Trzeba się z tym wszystkim ogarnąć i rozeznać. Skrzynię pewnie też nie wiem, jak było. Tu, dobra, będę mógł przynajmniej Titanica zbudować. Czy tam Arkę Noego. Jak będzie potrzeba. O. Cyk. Pyk. I A nie, to mi się przyda. Wkładamy sobie tu, tu. Wszystko. I wełnę. Piec, piec, piec bym dał może tutaj, o. O, bardzo ładnie. Piec i drzwi, drzwi jeszcze chcę zrobić. Z czego drzwi się robi? Z patyków? No nie wiem, patyki będą mi też potrzebne, to sobie dam od razu, o. Sprawdzę, jak te drzwi. Nie no, patykowe drzwi to nie będzie to. To nie będzie to, to nie będzie to. To będzie chyba jakoś tak. O, proszę bardzo. Będą drzwi. Tylko będą nas podglądać przez to okno, na przykład jak będę tego. No. No nieważne, no ale jak będę tego na przykład, no to jak to tak, nie? W kimono będę musiał iść, żeby się... Tutaj, tu będzie respawnik elegancki. Dobra, i lecimy w kimę. No, no. A, jesteśmy, jesteśmy, ale się cieszę. Już tyle nocy przetrwałem normalnie. Tyle nocy przetrwać, no. Naprawdę. Dobra, jak widzicie, chata jest jak, no, tego. U typowego Minecraftowca. I tak, myślę, że na ten odcinek to będzie koniec, bo na razie... A, cześć, cześć, cześć. Cześć, chłopaczku. Myślę, że na ten czas będziemy kończyć, bo i tak już odcinek chyba trwa na nie wiem ile. Bo będę musiał posklejać, dopiero zobaczymy, ile będzie trwał. Ale mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, zasubskrybuj mnie, znaczy daj łapkę w górę lub zasubskrybuj mnie, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, aś. I oczywiście komentujcie na dodatek, jeżeli się podobało. Jeżeli chcecie, to napiszcie mi w komentarzu, że chcesz jeszcze odcineczek z Minecrafta, albo kilka odcinków, albo kilkanaście, albo nawet kilkadziesiąt.
Po prostu napiszcie, że chcecie odcineczek, będzie odcineczek, jak... No, nie wiem. Jak będzie dużo, jak będzie poparcie eleganckie, Minecraft, Minecraft, no to dobra, no to będzie odcinek. Nie, dobra, już za dużo gadam, za dużo gadam, idę do domciu. O, i na ten czas kończymy. Dzięki, siemanko, dzięki za oglądanie, siemanko, cześć.
Yo, mama told me. Yeah, Black Paisley. Mama told me. Uh-huh. Yeah, come on. My mama told me one day I'ma grow up big and I'ma be a king. And my papa told me.